Bo on tam widziałem uciekał.
Nie.
Nie? A, to już zginął, dobra.
Siema, ja jestem radzio2k i dzisiaj wyjątkowo filmik z komentarzem głosowym. Nie będę ściemniał, niestety komentarz jest dogrywany później, po nagraniu filmu.
Czekaj, masz.
Zobacz,
Ojeju, Dark Trace się położył tam w tym.
Zobacz, dopiero teraz się kapnąłem, że tutaj się da przejść, kurwa. Ten.
Brawo, Szazowy, prawie 300 godzin gry, a ty dopiero się o tym dowiedziałeś.
No.
Face Palm.
Beka, nie? <laughs>
O kurwa mać!
Grałem. Oto kurwi szady, jakby wiedziały, no.
Kurwa! Zdrowo, kurwa, zdrowo. Gdzie jest...
Dobra.
No niestety nie wyszło.
Radio, gdzie jest znacznik?
Jak nie tamtędy, to może inną drogą.
Znowu Dark Trace. Uwaga, bo on tam idzie w tym przejściu wąskim.
Kurwa.
Położył się teraz, oj.
Samo coś przyszło miło
To jest
O, dostał, dobra.
odpowiedź.
Łap radio apteczkę tam.
No, przyda się, przyda.
Trzeba drugim przejściem przejść, bo oni się tu zakampili za dobrze.
No ja jebie!
No, ktoś mi żyć uratował.
Musi jakaś ciota kurwa w ciebie wejść i przysunąć, jak granat rzucasz akurat. Uff.
No, wyłącz to, bo cię z pół kilometra widać.
Nie, no niemożliwe. Wszyscy z RPK latają, no.
O, i tak właśnie gra powinna
Powróciłem.
To zauważaj, co?
wyglądać. Takie taktyczne zagranie.
Michael, a ty ten...
Co?
Ty wrzuciłeś ten filmik z wczoraj, jak śpiewamy?
Bagowałem się, broń mi zniknęła.
Nie, jeszcze.
A, kurde.
Jajco.
<laughs>
Nie pamiętam, co tam powiedziałem, że mi tak odpowiedział.
Kurczę, no. Ten gościu cały czas z tym RPK. O, dostał teraz dopiero, oczywiście jak nie zabił.
Saczka blisko. Czujnik też.
Kiedyś by indziej. O, Bóg zapłać, Szazą.
Plus.
Wygląda, że na B jest czysto.
Tutaj, tu. Kurwa, prawa, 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 plecy.
Oj! Co jest,
Ja chcę, ja chcę, ja uzbroję, ja uzbroję,
Ten z
No kurwa,
ja uzbroję.
tym RPK.
Dark Trace. Skąd ta kurwa się tu wzięła?
No cholera by go.
Jak zwykle.
Oczywiście RPK.
15 kurwa Dark Trace zrobiłem, no.
O!
Jak w ogóle on może strzelać z tego RPK, ja tego nie ogarniam.
Ale mnie jedna rzecz zastanawia, kurwa.
Dobra, osłaniamy.
Tylko się pojawił, kurwa, Extended Mag. Wszyscy kurwa z nim latają, mimo to, że to jest bug.
Pancerz, przynajmniej jest asysta z przygwożdżeniem.
No i kurwa, właśnie dlatego.
No, nie no kurwa, koleś robi serię w klatę, a on mnie kurwa
Ja z tym latałem bez Extended.
A, bum.
headem jednym strzałem.
Patrz, kurwa, kolano.
No znowu następny z tym RPK. No nie.
Kurwa!
Niezbyt mądrze się tam pchać.
Po asyście, kurwa.
A że ja mądry nie jestem, to znowu się tam pcham.
A idziesz, kurwo, ty.
<laughs>
Nie blokujesz.
Stój.
On full auto, ja semi-automatic.
Kurcu.
Małe szanse miałem.
Uwaga, bo... Dobra, idziemy tam. O jest, dostałem się tu.
Me gusta. Kampienie na radiku.
O, wyjebał.
Teabagging.
Dobra, jest MAW, leży, tak więc wszystko widać.
Ty się tam baw.
<laughs> Fuck you na czacie napisał. No spoko, to nasz francuski kolega.
Nie blokuj, ja pierdolę.
Bardzo lubimy z nim grać. Spoko, koleś. Markukus. Właśnie ten, co mnie przed chwilą zabił.
No, 200, 200.
No 40, 40.
A tu właśnie się skapnąłem, że powiększony magazynek w RPK ma 200
146 mam.
Mhm.
nabojów. Co jest błędem ewidentnym.
MAW cały czas leży, jeszcze przeżywa.
Powiększone magazynki w tej grze są dwa razy większe, a domyślnie 46 chyba ma RPK.
Dobra, kampa, nie rozbroją raczej.
To kurwa ciekawe.
<laughs> Jaki lag.
Kurwa, no.
Za ścianą go zabiłem.
Na 12 levelu nie zabiło.
No znowu ten Markukus.
Dobra.
No zajebiście, kurwa!
No kurwa, plecy! Plecy!
No, widziałem go przy wybieraniu miejsca do odradzenia. Widziałem, że tam jest.
Jeden chuj jak.
Zostawię na razie tego Mawa, bo on się tu bardzo przydaje.
Kurwa, nazistowska pomoc humanitarna dla Żydów.
Dobra.
Nie mam pojęcia, po jaką cholerę ja to tam postawiłem.
Co? No jakiś żart chyba.
W ogóle jakoś dziwnie się tu zachowuje.
Kogo wypierdolić?
<laughs>
A nie.
Gdzie ja biegnę? O czym ja myślałem?
Mawa nie wezmę.
W drugą stronę kompletnie.
Ma ktoś ammo od nas?
Ja mam.
To weź.
Ale w tym momencie kurwa to jestem...
A jest, jesteś Bucu tam, dobra. Rzuć Bucu pod siebie, pod siebie. A jest to mamo, dobra.
Masz moje lepsze.
Dobra, smaczniejsze, okej. Dobra, Maw leży.
Więcej ciast.
Szazo, plecy.
Widzę. Czysto.
Kontakt na 12.
To jest właśnie nasze plutonowe granie.
Biorę korytarz po prawej.
Takie zespołowe.
Uwaga, nakurwiam apteczkę.
Dobra, idę na dół, postawię mawa.
Tango down.
Okej, to jest dobre miejsce.
Kurwa,
Damy
No
zajebał mnie.
rozkaz, przezbiór punkty.
wypierdalaj, człowieku.
Albo niech tutaj przybiegną.
Znowu spierdolił na dół, będzie plecy robił.
Trochę się przyczaję, bo poczekam na regenerację życia.
Można się hazaresać?
Jest maw, dobra.
Ktoś powinien tam właśnie pobiec, kiedy ja osłaniam.
Na mnie możesz rzucać jakby co.
Nie ma co się spodziewać, że snajper będzie raszował, no.
Albo nie, tam, dobra, u góry.
Jego resaczka jest bardzo potrzebna.
Chodź.
Piękny. Kurwa, tysięczny kill z M27.
Resaczka znaczy radyjko.
Kurwa, jakby wiedzieli, kiedy mnie zajebać, już do drugiego strzelałem, kurwa, żebym przypadkiem sam pierwszy.
Dobra, oba uzbrojone, okej.
Kurwa, granat zajebiście.
No ja czasem mam taki błąd, że jak celując kogoś zaspotuję, to mi nagle przestaje celować.
Nie, oni tylko B atakują, dlatego lepiej jednak większe siły tu.
Właśnie tu była taka sytuacja. Celowałem, zaspotowałem, chciałem od razu strzelić i
Wszyscy tam z tymi biletami siedzą.
strzeliłem bez przycelowania.
Masz.
Wow, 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 tam w środku, ze czterech, albo i więcej.
SKS. Lamerski gun po ostatnim patchu marcowym tym. Jeszcze koleś się tu wtopił w to.
To dziwka jebana.
Łucu, uważaj tam, jak będziesz wchodził.
W ogóle ciężko będzie go załatwić.
Tam granata wrzuciłem, sam to nie wejdę.
Tu miałem problem z orientacją, gdzie ja jestem.
Łucu się osrał.
Dobra.
O kurwa, SKS jakiś kretyn jebany.
Zemsta dziadu. No, tutaj to chyba zdecydowanie przesadziłem z tym bullet dropem.
Całe dwa claymory się pozbyłem. Prawa strona.
Tutaj kolejny zły pomysł. Wartałoby rzucić drugiego granata, tak żeby koleś właśnie nie podszedł. A tu znowu Markukus.
Prawa strona.
Było coś też w moich myślach, właśnie miałem cię kurwa o ammo poprosić.
Zawsze jak się kładę na chwilę, gdzieś zostanę,
Dobra, widzę, że oni mają pogląd na tych właśnie ludzi, którzy mnie zabili przed chwilą.
O fu!
Dobra, możesz Shazo na mnie, jestem na A to.
to rzucam ammo. Prawa.
No.
Nie ma to jak paniczne osłanianie się ogniem.
O, zajebiście, dobra.
Kurwa. Korytarz po prawej stronie.
Jest Mav.
Tam gdzie jest spawn, kurwa, na B.
Albo po prostu zes.
Rusków.
Oj, dostałem z SKS-a, z naprzeciwka strzelają.
Plecy nam robi Dark Dress.
Shazo, uważaj.
Łamane na cholerne przygwożdżenie po marcowym patchu to jest zrąbane.
Koło furgonetki gościu stał.
O, widzisz.
No ja pierdolę, jak się skampił pedał. A kurwa nawet nie spojrzałem jak ostatnia ciota.
Kurwa, poszedłem dzisiaj do sklepu, właśnie się zorientowałem, kupiłem sobie wszystko, co... Poszedłem po chleb, kurwa, kupiłem wszystko oprócz chleba.
<laughs>
No, zupełnie jak moja stara.
Ale piwo kupiłeś.
No piwo kupiłem.
No, to what the fuck. Consider us done.
No bo teraz jakiś z QBB ustawił się w przejściu. O, nóż mu ktoś wsadził, właśnie.
Dobra, sprawdzamy kamienicę. Znowu jakiś nieprzytomny byłem. Wdepnąłem w Claymora i tak nie zwiększyłem czujności.
Szazo tam biegnie, dobra.
Ale zginę. No może nie. O, wyjebany na nich.
A no, tu poinformowałem pluton, gdzie jest przeciwnik.
Póki tu nie przyjdą, to jest dobrze.
Maw leży w autobusie, to będziemy ten
A na odrodzenie i zaraz zginięcie.
widzieć w razie czego. Plecy, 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 plecy.
No i pozdrowiony.
Bardzo.
Hehe, Hellmann's.
Ładnie, ładnie.
Wczoraj się fajnie plecki udało im zrobić.
Gdzie muzykę wcięło?
Dobra, dobra.
No dobra, to dziękuję za obejrzenie. Będę wdzięczny za łapki w górę. Na razie, Radzio 2K.
<laughs> Cisza na linii.
A.
A.
Szazo się spierdział.
O, jaki dziwny błąd.
Bo co się dusi już.
Interaktywne słuchawki Manta.
W Battlefielda 4D grasz, Bucu?
No pewnie.
<laughs>